Siemanko widzowie. W dzisiejszym odcinku nauczę was, jak szybciej edytować, być lepszy w Fortnite'a dzięki budowaniu. A więc zapraszam do oglądania. Ogólnie to pierwsze, to ja zawsze ćwiczę z pompą taką, bo jakby myślę, że z tym mi się lepiej edytuje. Wy jak chcecie, ja zawsze z pompą edytuję, żeby takie coś robić nieraz. Ale zaczniemy od podstaw. Jak mamy ustawienia, nie? To ustawcie sobie, jak chcecie wypadek. Ja inaczej to jest jak na padzie poradnika, więc tutaj to sobie odłóżmy lepiej. Chodzi nam o to. A więc możecie jak ja tutaj na 1,5, włączcie opcje zaawansowane i sobie dajcie na 21 albo na 20, jak chcecie. Albo no, włączcie też przyspieszenie obrotu podczas budowania. Wyłączcie wibrację, bo FPS zabiera. Resetowanie kamery dajcie na najmniejszą ilość. Przy edycji ślizgu wyłącz jak najniżej. I to sobie włączcie, nie? Tutaj dajmy sobie zamiast własne to budowniczy pro. I w sumie to można powiedzieć, że wszystko. Też region dobierania graczy sobie wybierzcie, bo jeśli będziecie grać na przykład na Azji, to będziecie mieli jakichś nubów i możecie wygrać. Ja gram na Europie. Jestem słaby w tą grę, żeby robić takie rzeczy. A i włączcie automatyczne otwieranie drzwi, przyłączanie sprintu, aktywacja wspinaczki, przytrzymanie skoku. Tak, no ustawcie sobie tak. W walce przytrzymaj, by zmienić. Nie, no tutaj tak sobie ustawcie, jak mam. I wychodzimy, nie? I mamy coś ustawione. Jak już ustawiliście, to zacznijmy od pierwszego. Jeśli ogarnijcie sobie takie coś. Jak już będziecie umieli to robić. Kurczę. To róbcie już później. Tak, znaczy nie, ja się pomyliłem. Róbcie takie coś. A później, jak już będziecie mieli to ogarnięte, to robimy takie coś. Pewnie to było nie do zrozumienia dla większości albo dla mniejszości, a więc już wam to pokazuję. Zaczynamy od tego, że jak idziemy, to budujemy sobie podłogę i schody. Edytujemy to dwa, budujemy ścianę, edytujemy. Robimy tu to samo, co z daszkiem, podłogą. Podchodzimy na krawędź.
Budujemy tutaj podłogę, to i pierwsze dwa edytujemy i przechodzimy, nie? Czyli konkretnie tak. A gdy już będziecie lepsi, to możecie z samym chodzić i od razu edytować. Ja jeszcze tego nie ogarnąłem. Ogarnijmy też takie coś, co robi Mongraal. Czyli takie coś. O kurde. Że ogarniamy takie coś. A w ogóle jeśli dobijecie ileś tam łapek, to mam film, gdzie z Erykiem, moim kolegą, graliśmy sobie w Fortnite'a. I odbierałem mu non-stop snajpę jego ulubioną. Chcecie, to wbijcie, tylko dostawcie łapkę w górę. Coś po sobie zostawcie. W ogóle zacząłem miniaturki też zmienić, jak zauważyliście. Ale dobra. Ja się zagadałem i sobie edytuję. Patrz. Robimy takie coś, nie? Tutaj dwie ścianki. Ja właśnie, szybciej edytujecie, gdy macie to ustawione, nie? Patrzcie. Jak mam ustawione, że jak najszybciej ma się to włączyć, to robimy tak. No. Ale też zaraz wam powiem inne rzeczy, które są też ważne. Czyli na jakich mapkach grać, żeby mieć lepszego aima i tak dalej. A więc po prostu musimy się nauczyć takiego czegoś. Widzicie mój pasek, nie? Zamiast robić tak, nie. Róbcie tak przy krawędzi. Czyli tak. O kurde. O. I wtedy jak się już nauczycie, to możecie szybko edytować, nie? Podłogę na przykład szybciej edytować. Jak się tego już nauczycie, że bardziej rób zamiast tak, to zróbcie tak. Widzicie? A za niedługo poradnik, jak być dobry w Fortnite'a na klawiaturze. Bo też ogarniam klawiaturę, już nie jestem jak kiedyś. Też ogarniam na klawiaturze grę. Bo zacząłem grać na klawiaturze kiedyś i teraz zaczynam ponownie ćwiczyć. A więc jak już się trochę nauczę bardziej, to wam zrobię poradnik z tego. No chyba, że już gracie. A osoby, które nie umieją grać na padzie, tylko grały wiecznie na klawiaturze, to jest dla nich poradnik. Każdy wie. Teraz nauczę was tutaj takiego czegoś, że jak mamy boksa, nie? To żeby tak z boksa do boksa przychodzić i dojść do wroga. Czyli... Kurde. Poczekajcie, ja wykasuję. O.
Mamy boksa, nie? To edytujemy. Pierwsze co robimy, to robimy tak, tak, tak i tak. Zależy od jakiej strony. Jeśli jest od tamtej, no to pierwsze dwie ścianki tu. Wtedy możemy przechodzić dalej. Jeśli tak będziemy robić, to wróg nas nie trafi. Za niedługo będzie też widok z wrogiej kamery i jak to wygląda, jak takie coś się robi. I tak dochodzimy do tego wroga. To nie robimy taką bombę, pyk. I strzelamy shota. A teraz to przechodzimy do jakich mapek musielibyście się uczyć. A więc pierwszą mapką do aima jest Savok Aim Trainer Chapter jaki? <laughs> Trzeci, nie? Jeśli chcecie konkretnie kod do tego, to pojawi się w opisie. Tylko muszę ogarnąć też kodzik, bo... Znaczy tu nie piszę kodu i to jest właśnie wkurzające. Musiałbym wejść, a więc wejdę i pokażę wam, jak wygląda Savok Aim Trainer Chapter 3. Dobra, więc witam was już tutaj. Ja już wcześniej tu ćwiczyłem, a więc kilka rzeczy wyrzucę. A nie, przydał się wszystko. No, opłaca się na wszystkie gry wziąć to, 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 to. Widzicie w moim eku co mam. Teraz możemy wybrać mapę. Tu są Flick CT, Flick Shotgun, R SMG, R SMG. To jest to samo? A, może tego dużo. I jeszcze to. Tu już wiadomo, to już jest bardziej do każdego coś jest potrzebne. Na przykład do tego. Znaczy to jest trochę zepsute, więc nie chcę, że edytujemy i strzelamy gona, ale pokażę wam na przykład coś na podstawie tego. To jest niestety słabe, patrzcie, że podchodzimy i strzelamy shota. No i tak ćwiczymy, nie? Pyk. I tak ćwiczymy sobie z podnoszeniem. O, jak widzicie, nie trafiłem. I tak możemy właśnie sobie ćwiczyć aima, na przykład z której strony chłop jest. No i tak strzelam sobie. Na przykład teraz. O kurde. No, a wychodzimy, jak włączamy taniec, to pojawiamy się w respie, czyli tutaj, gdzie zazwyczaj siedzimy. Oczywiście to coś ma inne mapki. 1v1, Aim Trainer. No i w ogóle dla takich prosów są też mapki.
Czyli jeśli już jesteś nawet dobry, to możesz sobie tam zagrać. A tutaj mamy jeszcze takie rzeczy. A to wie, to, że tutaj się takie kropki zmieniają. Tutaj mówiłem wam, to jest nawet zepsute. Ja wam pokażę coś na ten temat. To nie jesteśmy tu. Double strike, oryginalny, free play. To nie. I patrzcie, ćwiczymy sobie tak, nie? I ja wam pokażę na przykładzie. Widzicie? O. Nie wiadomo, z której strony walnie. Trzeba ćwiczyć tutaj takiego aima dobrego. Ale też trzeba to omijać. Najlepiej omijać, żeby z tego się dowiedzieć. Znaczy to za HP nie zabiera. Ale opłaca się mieć. O, widzicie? Tutaj strzelam szoty. Widzicie, już idzie nam na przykład lepiej. Też zaraz wam powiem, jak grać na co dzień, żeby nie było takiego czegoś, że ktoś nie umie grać. Co? Dobra. Wejdź i teraz wam powiem. Możecie sobie wybrać na przykład w weekendy, jeśli macie wolny czas. Ja chodzę na kosza, to nie mam zbytnio. Ale dobra, rozumiemy to, że na przykład nie musisz nic robić w ciągu weekendu. Jest sobota. No to zaczynamy. Budzisz się o 8, zaczynasz od 8 do 10, czy tam 9:30. Rozgrzewkę na takich gierkach jak to. Później budowanie sobie rozwiń. I tak o budowanie od 9:30 do 10. Później zacznij grać na solo, później jakieś arenki i tak bardziej się zrobisz lepszy w Fortnite'a. Teraz tutaj 1 HP, nie E. Jeśli jesteście niezbyt dobrzy, to bierzcie tyle, bo z 1 HP, z nieskończonością, bo to jest bardzo ciężkie. Ale jak chcecie, to bierzcie. Bo wiecie, o co chodzi? A nie, to nie jest to. Bo jest taka mapka, na której na przykład jest tak, że kurczę, jest tak, że po prostu to jest niemożliwe ominąć, a taki strzelić testem. O, tutaj jakby próbujesz coś strzelić i szybko się schować, a zamiast tego to czeka cię coś gorszego. A tutaj też się nauczysz takiego czegoś, żeby wróg ci nie trafił, ale ty go trafił. Nie? O, tak to działa, nie? O, widzicie? Tak to działa. I robimy tak sobie.
I widzicie, ja mam jedno HP, jeszcze mnie nie zabił. Możecie też grać tu na czas. Nie? Albo tak spamić. O kurczę. No. Jak mówiłem, trochę zepsuta jest ta mapa. To jest taka na próbę do ćwiczeń różnych gier. A tego jeszcze nigdy nie używałem. Sprawdźmy w ogóle, bo ja jeszcze nigdy tego nie widziałem. Weźmy low. Albo nie, mid, bo chyba to jest łatwe. A, dobra. Jak ktoś spada, to trenujecie to, żeby wam nie ucieknął. Patrzcie. I ćwiczycie, jakby ktoś zlatywał. No. Dobra. I tak sobie strzelacie w typków. Jak się nauczycie, ja to dla mnie to jest uber ciężkie. Ale w sumie to jest na tyle. O, weź 200 metrów. Nie, 150. Pyk. O co tu chodzi? A! Dobra. No, a podbiegnijmy. Nie możemy. Dobra. To jest na tyle. Stawcie łapkę w górę i suba.
PlayStation.